Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Marek Bachara, jestem prezesem Klubu Honorowych Dawców Krwi Polskiego Czerwonego Krzyża przy Ochotniczej Straży Pożarnej w Zakrzowie. A w dniu dzisiejszym organizujemy akcję wspólnie z chłopakami z Dębiny Łętowskiej. Są to aktywni strażacy mogący nam tu pomóc i wspierać nas podczas każdej jednej akcji. Dzięki temu pozyskujemy coraz więcej krwi, coraz więcej osób aktywnych i coraz, co jest takim godnym naprawdę podziwu i godnym naprawdę dużego szacunku, to jest to, że bardzo dużo osób po raz pierwszy oddaje krew i to są przyszli honorowi, zasłużeni krwiodawcy. Z tego tytułu bardzo im serdecznie dziękuję i chcę powiedzieć, że w dniu dzisiejszym właśnie na godzinę 14 mamy obecnie 40 dawców, co daje wynik 18 litrów krwi. Liczymy, że będziemy ten rekord, który mamy do tej pory 46 osób, które oddały w Łukanowicach, w OSP Łukanowice, że ten rekord zostanie pobity. Jest to w tym roku nasza pierwsza akcja i jednocześnie jest to historycznie pierwsza akcja w tym właśnie budynku. No, chcemy zainicjować taki cykl akcji organizowanych w remizach gminy Wojnicz, co pozwoli nam bardziej zaktywować naszych strażaków, których widzimy ich wszędzie. No i chcemy, żeby pokazali się też od tej strony nie tylko ratowania życia ludzkiego w sposób bezpośredni, ale również w sposób pośredni. Przy naszej dzisiejszej akcji widzimy tak samo bardzo duże zaangażowanie mieszkańców, nie tylko strażaków, ale również osób cywilnych, za co im szczególnie dziękuję i bardzo chciałem podziękować panu sołtysowi z Łukanowic, przepraszam, z Dębiny Łętowskiej, który też dużo serca w to włożył, i panu prezesowi tutejszej straży Tomaszowi Mleczko, no, który cały czas tu czuwa i cały czas tutaj nam patronuje, prawda? Serdeczne podziękowania również kieruję dla redakcji Portalu Nasz Wojnicz, który propaguje naszą ideę i cały czas nas wspiera. Zawsze możemy na nich liczyć. Do tej pory mamy oddanych w 2011 roku 115 litrów 20 ml. Obecnie od początku powstania naszego klubu, to jest od 10 października 2008 roku, udało się nam zebrać prawie 300 litrów krwi. Liczymy, że właśnie dzień dzisiejszy to będzie ten dzień, kiedy ta granica zostanie przekroczona, czego sobie życzymy. No i liczymy, że ten rok 2012 będzie kolejnym rokiem, gdzie przerośnie nasze najśmielsze oczekiwania i będziemy jeszcze te wyniki mieć bardziej takie wzniosłe, nie tylko na szczeblu wojewódzkim, ale również na szczeblu krajowym. Dziękuję bardzo.